Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy dwudziestego drugiego grudnia, już za dwa dni święta. Tak, za dwa dni, bo dzisiaj jest środa, a Wigilia jest w piątek. I serio nie wierzę, że ten czas tak szybko leci. A co do Wigilii, dwudziestego czwartego grudnia o godzinie dziesiątej na kanał wleci premiera mojej płyty. Płyta nazywa się Świąteczny Blask, z tego co pamiętam. Nie, nie mówię, że to jest na sto procent taka nazwa, ale coś związanego z takim czymś. I po prostu płyta oczywiście jest darmowa, yy, i będzie tam... Oczywiście, no, planowałam więcej piosenek zrobić na tej płycie, ale troszeczkę wyskoczyło mi w moim życiu prywatnym spraw, które miałam do ogarnięcia, no i nie zdążyłam tych wszystkich piosenek zrobić, ale no będą, na pewno będą trzy i bardzo możliwe, że będą cztery. Yy, no ale myślę, że jak na święta, taką okrojoną tematykę, to myślę, że będzie ok i że Wam się spodoba. Yy, a teraz już przechodzimy do aktualizacji. Aha, i jeszcze jedna ważna sprawa, bo dużo osób pyta, jak się dostać do Top Model i tak dalej. Kochani, wczoraj właśnie wyszedł pierwsza część, pierwsza edycja. Była to edycja zimowo-świąteczna, czy tam świąteczno-zimowa, no jedno i to samo. E, w każdym razie, ja za każdym razem, kiedy robię edycję, będę robić edycję, będę publikować post na YouTubie z linkiem do formularza. I na ten formularz będzie prawdopodobnie jakiś tydzień czy coś takiego. Następna edycja to będzie prawdopodobnie edycja sylwestrowa. I jeszcze jedna ważna sprawa. Aha, i dobra, w sumie skończę. Generalnie, aktualnie to nie ma żadnego linku, żeby się zapisać w jakimś formularzu, no bo no na razie nie organizuję, ale jeżeli będę organizować, to na pewno się o tym dowiecie w formie posta na YouTubie. I jeszcze co do tego Top Model, bo dużo osób y, mówi, że a ja nie wezmę udziału w edycji sylwestrowej, bo nie mam ciuchów sylwestrowych. Kochani, nie chodzi o to, żeby tak jak teraz była edycja świąteczna. Zrobię na tym przykładzie, bo tak mi trochę łatwiej jest to wytłumaczyć i mam wrażenie, że to będzie takie bardziej klarowne.
Żeby wziąć udział w edycji świątecznej Top Model, nie musicie absolutnie mieć ciuchów typowo świątecznych z S S O. Nie muszą to być te zestawy, które S S O proponuje. I właściwie jakby wiecie co, nie o to chodzi. Tutaj chodzi bardziej o kreatywność, bo to się nie liczy, czy macie jakby typowo świąteczne ciuchy z S S O. Znaczy jak macie, no to fajnie, gratuluję, ale jeżeli nie macie, no to myślę, że takie najbardziej wartościowe jest stworzyć coś nie odtwórczo, a twórczo. Kiedy będziecie po prostu jakby wybierzecie z szafy sobie ubrania, które będą jakby takie podstawowe, takie basicowe i nie będą to typowo świąteczne ubrania, ale w połączeniu dadzą taki świąteczny klimat. I to jest właśnie o to chodzi w tym Top Model. Oczywiście możecie brać ciuchy, które są typowo z jakiegoś tam, z jakiejś okazji i je łączyć z czymś i oczywiście to, to jest dozwolone, właściwie wszystko jest dozwolone. Tylko po prostu mówię, że nie chodzi tutaj o takie działanie odtwórcze. I teraz już przechodzimy sobie do odcinka. Ja dzisiaj przygotowałam przed odcinkiem, właściwie robiłam sobie ściągawkę, yy, co było w dzisiejszej aktualizacji. I potem stwierdziłam, właściwie na Discordzie, na moim serwerze Arabelki, na który bardzo Was serdecznie zapraszam, w pierwszym komentarzu, yy, w, pod każdym filmem właściwie jest link. Yy, mam dwa serwery, jeden to są właśnie te Arabelki, a drugi to jest serwer typowo już nagrywkowy. I zrobiłam sobie taką ściągawkę. I potem stwierdziłam, a przerobię ją na zdjęcie i właśnie wysłałam na tą grupę, znaczy na ten, na tego ser-, na ten serwer, ponieważ prowadziłam tutaj ostatnio takie coś, że co tydzień, y, robię jakby taki skrót aktualizacji, więc, y, no. I tutaj teraz Wam się to wyświetla, także przeczytajmy sobie. Zimowe pogaduszki. W kawiarni zimowej wioski lub przy ognisku w pobliżu drzewka Jul, czy tam Jul, aby z tobą porozmawiać, czekają między innymi Alex, Idrys i Fripp. Możesz dowiedzieć się od nich wszystkiego, czego chcesz o Jorviku oraz trochę ich bliżej poznać. Ulep bałwana. Do zimowych aktywności dodano możliwość ulepienia bałwana, a właściwie dodanie do niego dodatków. Bałwan Śnieżek czeka na ciebie, ponieważ chce troszkę zmodernizować swój wygląd. Aktywność ta zmienia lokalizację oraz dostępna jest tylko w określonych godzinach. Uwaga, nie ma możliwości ponownej zmiany wyglądu Śnieżka. Aktywności. Zeszłoroczne aktywności rozdawania prezentów są znów z nami. Tło do zdjęć. Od teraz w zimowej wiosce dostępne jest tło do zdjęć. Wykorzystaj je, póki masz okazję. Nowe przedmioty. W sklepie globalnym lub na rynku w zimowej wiosce dostępny jest nowy zestaw Kasztanowa Zagroda, mający westernowy wygląd.
Okej, i to by było na tyle, także przejdźmy do czynów. Zacznijmy robić tę aktualizację. Aktualnie znajdujemy się w zimowej wiosce, bo stwierdziłam, że tutaj jest więcej rzeczy, więc to sobie załatwimy od razu. I może zacznijmy sobie po prostu od... Yy, o, kalendarza adwentowego, buty podmuch, śnie- podmuch w śniegu. No dobra. I obejrzymy sobie ten, ten, yy, ten zestaw Kasztanowa Zagroda, chyba tak się nazywał. To nie tutaj. Um, może... Nie, to też nie tutaj. Na ręku, czyli nie wiem, gdzieś tu może? Też nie tu. No dobra. Może znajdziemy. Też nie tu. No dobra. To w sklepie globalnym sobie obczaimy. Wszystko. Broń. Powiem wam, mi się nie wyświetla ten strój, więc nie wiem, o co chodzi, ale zobaczyłam właśnie, o matko, ale śliczne. Było napisane, że tło do zdjęć, a są trzy, ale dobra, według mnie super. I jest green screen. Według mnie ten green screen to jest naj... Ej, widzicie? Nawet zrobili takie coś tutaj z tym... Z tym, o. Nie no, ale ten green screen to on będzie używany. Będzie, będzie. Powiem wam... A w ogóle jeszcze to, to mi się podoba. Te białe. Yy, chyba będę... Chyba zrobię taki... Jakby wszystkie konie, które mam, użyję, bo no tych, których nie mam, nie jestem w stanie. Ale użyję wszystkie konie, które mam i zrobię green screen taki do używania na YouTubie, żeby każdy mógł sobie pobrać, bo to będzie serio pomocne, nawet mi się takie coś przyda, serio. Yy, I zrobię sobie, zrobię taki film z green screenem wszystkich koni, które mam. I myślę, że to będzie serio przydatne na YouTubie, bo nie ma czegoś takiego na YouTubie, bo szukałam ostatnio, potrzebowałam. Przybliżmy sobie, żeby było ładne tło, ale powiem wam szczerze, myślę, że to jest super opcja z tymi tłami od S S O. Mi się to bardzo podoba. Zobaczmy sobie jeszcze z bliska to tło. No też jest śliczne, bo to tło chyba już było na urodziny S S O. A to też było. Te białe, tych białych nie było i to było tylko ten, no, dobra. Yy, patrzymy, spojrzę na moją ściągawkę, co tu jest dalej. Yy, aktywności, rozdawania prezentów. Szczerze nie pamiętam, o co w tym <laughs> chodziło, ale No dobra. No to może pojedziemy sobie porozmawiać z tymi ludźmi tam. Tylko nie wiem, gdzie jest to drzewko Jul, czy tam Jul, nie wiem jak to czytać. Ale dobra, wydaje mi się, że to może być tutaj to ognisko, bo oni też tam coś pisali o tym ognisku i... Czy trafiłam? Nie trafiłam. <laughs> To było do przewidzenia. Ale może ich znajdę. Chyba że... Ej nie, na dziewięćdziesiąt procent chodzi o to drzewko tutaj, na środku. Ja, ja po prostu... Tak, bo tam było o kawiarni. Dobra. Tak, są ludzie. Dobra. Idziemy z nimi pogadać. Może zaczniemy sobie od Madison. A nie, to po prostu dobra. A może takie pytanie na dobry początek. Co chcecie dostać na święta? Ja superkę taktyczną. Saperkę. Saperkę taktyczną, przepraszam. O! Najnowszą część Rycerzy Unistry. Na pewno wprowadzę moją oryginalną postać, która idealnie sprawdziłaby się w ostatnim wątku. Ja chciałabym maszynę do haftowania. Trudno robić takie same wzory na różnych ubraniach i zestawach wyposażenia, a dzięki tej maszynie mogłabym je robić szybciej. A ty, Arabella? Konia? Skarpetki? Spodnie galaksy? Um, coś innego. Mam nadzieję, że wszyscy dostaniemy to, czego chcemy, a nawet jeśli nie, to jesteśmy z naszymi przyjaciółmi na Jorviku, co dla mnie jest naprawdę świetnym prezentem. Tak, przyjaźń i te wszystkie takie wartości niematerialne są super. Tu mamy jeszcze kolejne trio. Hej, co wasze kluby robią na święta? Bobcaty nie robią w tym roku niczego szczególnego. Będziemy głównie bawić się tutaj albo spędzać czas z rodziną. Ja nie należę do żadnego klubu, chociaż w sumie jeźdźcy dusz to też coś w rodzaju klubu. Jeźdźcy duszy? Tak jak w tych bajkach? Fajnie. Tak, dokładnie jak w bajkach. Nikt nic nie mówił o żadnych dużych planach, więc pewnie będziemy spędzali czas razem. To fajnie, ja nie chciałam, żeby Bulldogs coś robiły, bo o tej porze roku dzieje się mnóstwo innych rzeczy. Naprawdę nie będziemy się nudzić. No to super. Jeszcze miała być gdzieś Alex Fripp i Idris, ale to... Idris. Nie wiem. Nie zlinczujcie mnie, jak coś źle czytam, <laughs> przepraszam. Ym... Tutaj. Nie mam pojęcia, gdzie oni są. A, tu jest, tu są. Dobra.
Jestem zdumiona, oniemiałam. Jestem pod wrażeniem, potrafię dostrzec prawdziwy talent, a w tobie wyczuwam ogromny potencjał. Ależ oczywiście, zupełnie mnie to nie dziwi. Nie bądź śmieszny, nie mówiłam o tobie, ty! Ja? Widzę w twoich oczach, że znasz mnóstwo historii, którymi można się podzielić. Jak masz na imię najnowsza gwiazda Jorviku? Enitan. Faktycznie znam kilka opowieści. Ale ja, ty, on? To ja jestem gwiazdą, maestrem marzeń, nie do wiary. Oj, ktoś chyba tu, tu mnie poznał, ale nie wiem, kto to jest. Dobra, przeczytam i się przywitam. Nic zabawniejszego dzisiaj jeszcze nie widziałam. Odpiszemy. Azura Desert Lake. Także Azura, bardzo cię pozdrawiam. A, Nutella, to, to chyba kojarzę. Coś, coś mi się to kojarzy, ale w każdym razie bardzo cię, Azura, pozdrawiam. Jesteś na filmie, akurat się załapałaś. Także no. Już <laughs> wyprzedziłam fakty. Do znajomych, dobra, dodamy. Lista znajomych jest pełna, o nie. Powiem wam w ogóle, że jakby zawsze jak zmieniam serwer, a teraz zmieniłam serwer, bo lubię ostatnio zmieniać serwery i jestem właśnie na lasku. Zawsze jak zmieniam serwer, to zawsze znajduje się chociażby jedna osoba, która... Dobra, zaraz odpiszę. Zawsze znajduje się jakaś jedna osoba, która mnie kojarzy i to jest takie... Jakby ja się cieszę bardzo i to mnie tak motywuje do dalszego działania. O, jak jest Azura, to jej się zapytamy o te prezenty. Może akurat powie. Azura niestety też nie wie, więc wykorzystamy moc globalnego czatu, chociaż w tych czasach, szczerze mówiąc, boję się tam pisać, bo no ludzie nie zawsze są zbytnio mili, mili, więc... ale próbujemy, trzeba <laughs> być silnym. Dobra, hejka, wie ktoś może, o co chodzi z prezentami, co można rozdawać, bo w aktu coś pisali i nie wiem, o co chodzi. Chyba będzie git. O, Azura mi pisze, że mam super filmy, bardzo dziękuję. Chyba ktoś mi odpisał na globalu. Jezu, nie mogę trafić w literki. Tak to jest, jak się przedłuży paznokcie po długim czasie nie przedłużania.
Um, nikt mi nie odpisał. Dobra, to pominiemy tą aktywność. I jeszcze nam zostały, zostały nam ulepienie bałwana. To bierzemy Azurę i ona nam pokaże, o ile wie, a jak nie wie, no to po prostu poszukamy kogoś, kto nam powie, <laughs> gdzie znaleźć ulepienie bałwana. To się jej zapytam, czy chce jechać. I sobie wsiądziemy na konia. Ups. Nie wiem, co to był za dźwięk, ale okej. No dobra, to myślę, że teraz poszukamy z... O matko. O matko, nie przeczytałam. Bo to mówią... Mówią co chwilę co innego i... Nie, nie mo... Dobra, bo oni co chwilę mówią co innego, więc... Okej, znalazłam coś i tu jest taki Alaska Jones i nie wiem, czy to będzie to. Witaj, jestem Alaska Jones, słynny archeolog. Wiele lat temu moją nauczycielką była sama Oklahoma Jones. Pragnę odnaleźć zagubiony zimowy skarb. Jest w nim zadziwiająca ilość gorących pozdrowień, które caprany chciałyby dać tobie i twoim krewniakom. Niestety, gdy tylko odnalazłem ten skarb, doszło do wypadku. My, caprany, ukradłyśmy, to znaczy wymyśliłyśmy fajerwerki, które doprowadziły do wybuchu skarbu. Oj, co to była za eksplozja. Właśnie znalazłem trop dotyczący tego, gdzie niektóre pozdrowienia mogły polecieć. Pomożesz mi szukać gorących pozdrowień? Będę ci bardzo wdzięczna i pozwolę zatrzymać wszystkie znalezione pozdrowienia. Dobra, to nie to. A nie, nie mam czasu tracić na to czasu. <laughs> To nie to. Niestety, jedziemy dalej. Ale tu mnie coś zatrzymało. Ale tam widzę coś dalej, więc jedziemy tam. Tam za zamkiem. I wydaje mi się, że to może być to, bo to jest yy, koło Moorland, a w Moorland tam było pokazane, że tam można lepić tego bałwana. Ale nie wiem, czy nie będę musiała poczekać, bo pytanie, czy w każdej godzinie można lepić tego bałwana, czy w konkretnych. Tam jeszcze na półwyspie południowego kopyta jeszcze coś widzę. No ale to się potem wybierzemy. Myślę, że w Moorland to znajdę. Trzeba... To ten czas, gdy spada śnieg, dziecko w nas budzi się.
bałwana, lepienie Mikołaja szukanie. Konie ugniatają puch, nowe śnieżynki lecą w dół. Piękne zimowe Jorvik, świątecznie przystrojone dziś. Na święta długą listę mam i wiem, jak spełnić te marzenia, by świat był inny, każdy szczęśliwy, uśmiechem darzył ludzi wokół tak. W te święta pragnę w ten zmian. Galop, gdzie zamarznięty lód, jadąc zarażam uśmiechem tłum, bo czuję ten świąteczny mood i wiem, że magiczna.